Cześć, witaj serdecznie na moim kanale Słodki Decor. Przez ostatni miesiąc na moim kanale opowiadałam Ci o toperach, o toperach piernikowych lukrowanych lukrem królewskim. A dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć troszkę na temat ciasta, które możesz wykorzystać do takich toperów. Jestem Beata i uczę dekorowania pierniczków lukrem królewskim. Zapraszam Cię oczywiście do mojego słodkiego świata. Jeżeli chodzi o temat ciasta, które możemy użyć toperów, to ważna jest jedna rzecz. Ciasto musi być stabilne, musi być dosyć twarde i musi być proste, równe, tak abyśmy mogli wykonać na nim różnego rodzaju dekoracje, lukrowane lukrem królewskim albo um, przygotowane za pomocą masy cukrowej, bo taką masę cukrową również możemy na ciasto przykleić i ona może tworzyć nam dekorację. Możemy dodać wydruk cukrowy, przykleić do ciastka, ciastko da nam stabilizację i wtedy ten toper pięknie będzie się trzymał. Jeśli chodzi o ciasta, jakie mamy do wyboru, no to oczywiście ciasto piernikowe, o którym najczęściej na moim kanale słyszysz, a także ciasto kruche. Ciasto kruche i różne jego odmiany, bo z ciastem kruchym możemy sobie kombinować na różne sposoby, zmieniając składniki troszeczkę, możemy przygotować na przykład ciasto czekoladowe, ciasto cytrynowe, imbirowe, miodowe, pomarańczowe, migdałowe, zamieniając kilka składników, a czasami tylko troszeczkę jednego, jesteśmy w stanie to wykonać. I jeżeli chodzi o ciasto kruche, bo może skupmy się na ten początek, na tym cieście. Ciasto kruche jest to ciasto, które pieczemy bez spulchniaczy, więc tutaj mamy już taką zapewnioną stabilizację i twardość tego ciasta, prawda? A do tego też równość, bo jeżeli nie mamy spulchniacza, to to ciasto nam nie rośnie w różnych miejscach, tylko jest jedną równą powierzchnią. No chyba że jest zbyt często zagniatane, zbyt mocno i zbyt intensywnie, wtedy wtłaczamy w nie dużo powietrza, no i jakieś nierówności mogą się pojawić, chociaż i z nimi jesteśmy w stanie sobie poradzić. Ale załóżmy, że cały proces przygotowania ciasta kruchego wykonaliśmy tak jak trzeba, z odpowiednich składników, ciasto przygotowane i wywałkowane, wypieczone. I tu się zaczyna teraz taka zagwozdka. No ale kiedy ten patyczek umieścić w cieście kruchym? No i troszeczkę, jeśli chodzi o ciasto kruche i o umieszczanie patyczka w nim, to to jest może troszeczkę wada, bo jedyną możliwością, jaką możemy zrobić, to możemy ten patyczek umieścić w cieście suchym i wypiec to ciasteczko. Później nie jesteśmy w stanie już w to ciastko suche, wypieczone, kruche, wcisnąć patyczka. Troszeczkę inaczej jest przy cieście piernikowym, ale zaraz do tego dojdę. Więc musimy pamiętać o tym, żeby w ciasto kruche umieścić patyczek przed pieczeniem i wypiec to ciasto razem z patyczkiem. Poza tym dobrze jest, żeby ciasto kruche było odrobinkę grubsze niż ciasto piernikowe. Musimy się tak zachowywać, jakbyśmy do ciasta piernikowego w ogóle nie dodawali sody, czyli wtedy też to ciasto musi być troszeczkę grubsze niż zwykle. To jest taka część wspólna między ciastem kruchym a między ciastem piernikowym. Jeżeli ciasto piernikowe przygotowujemy bez spulchniaczy, to wałkujemy te ciasta na tą samą grubość, minimum sześć milimetrów, ale czasami potrzeba więcej. To też trzeba dostosować do patyczka, także do dekoracji. I tu odsyłam do poprzedniego mojego filmu, który na-, nagrałam, gdzie opowiadam o tym, jak dobrać odpowiedni patyczek do, do topera i ile też tych patyczków powinno być. I teraz przejdźmy do ciasta piernikowego. Na rynku jest mnóstwo różnych ciast piernikowych i podejrzewam, że być może Ty również masz różne przepisy, jeżeli chodzi o ciasto piernikowe. No i te składy, jeśli chodzi o składniki różnego rodzaju, są naprawdę różne, podobne, ale jednak różne. Dla nas bardzo ważnym jest spulchniacz, jeżeli chodzi o topery, dlatego że my potrzebujemy ciasta stabilnego, dosyć twardego, więc jeżeli damy taką ilość sody, jaką mamy w przepisie, no to musimy się liczyć z tym, że te nasze ciastka trochę urosną, będą troszeczkę grubsze i być może wtedy dla patyczka, który w nim będziemy wypiekać, to nie będzie zbyt dobre, dlatego że w takim pulchnym ciastku ten patyczek, ten toper nam się wyrobi zdecydowanie szybciej. I w zależności od tego, jaką dekorację będziemy przygotowywać, jak ona będzie skomplikowana, jak będzie duża, jak będzie ciężka i będzie tym obciążeniem, no to tu musimy na to zwrócić uwagę. Więc ja zdecydowanie polecam, jeżeli przygotowujesz topery, ciasto do toperów z ciasta piernikowego, zminimalizować ilość spulchniacza, ile się da. Na przykład, jeżeli na kilogram mąki masz łyżeczkę albo dwie łyżeczki sody, bo są różne przepisy, to zmniejsz tą sodę do pół łyżeczki albo nawet do jednej trzeciej, żeby to ciasto tylko minimalnie się spulchniło w piekarniku podczas pieczenia i minimalnie podrosło. Wtedy też musisz pamiętać, że im mniej sody, tym mniej ten pierniczek urośnie, więc automatycznie musimy go troszeczkę grubiej rozwałkować, prawda? Jeżeli takie ciastko piernikowe z normalną ilością sody wałkowałaś, wałkowałeś na cztery milimetry i ono sobie rosło i miało po upieczeniu sześć na przykład, to tu musisz pamiętać, że musisz podnieść do pięciu, sześciu milimetrów, bo ono już ci nie urośnie, prawda?
I bardzo często, ja też to również polecam, bo to jest super sposób, żeby do ciasta na topery w ogóle nie dawać sody. Ono wtedy będzie bardzo stabilne, będzie się zachowywało podobnie jak ciasto kruche. I mamy tą pewność, że ta stabilność tego ciasta zapewni nam, że ten toper przetrzyma różne warunki, długi transport, a także długie przechowywanie, dlatego że to będzie takie wzmocnienie. I wtedy tym bardziej musisz pamiętać o tym, że musisz troszeczkę grubsze ciasto wypiec. Ono na pewno musi być grubsze niż patyczek, którego używasz, prawda? I tu też odsyłam do poprzedniego filmu, bo w tamtych filmach opowiadałam na temat wyboru patyczka i na temat wyboru grubości ciasta. To jest bardzo ważne. Dobre ciasto, stabilne ciasto, równe ciasto da nam dobry, stabilny toper, a także dekoracja, którą stworzymy na tym toperze, nie musimy się później niczego bać, że coś się z nią stanie. Ona po prostu będzie się trzymała od początku do końca, nawet jeżeli będzie miała stać bardzo długo na ekspozycji, jeżeli to będzie jakiś event bądź ślub, gdzie właśnie takie pierniczki mają być jakąś ozdobą, czy na torcie, czy na stołach, czy na przykład na słodkim stole, więc nic się nie stanie, nawet jeżeli będą jakieś ruchy, to jeżeli to ciasto będzie stabilne, będzie dosyć zwarte i twardawe, to naprawdę nic się nie stanie. Wtedy twój toper jest w stanie przejechać naprawdę setki kilometrów. Ja swego czasu przez parę lat również tortowałam, więc te torty przygotowywałam na różne okazje i między innymi dlatego też ta moja wiedza to jest wiedza z doświadczenia, którą wykonywałam. I robiłam też kiedyś tort dla chłopca na urodziny i to był też tort z toperami piernikowymi. I co się okazało? Ten tort jechał do Rumunii, jechał ponad tysiąc kilometrów. Dojechał cały, impreza się udała, była wspaniała. Po paru dniach dostałam jeszcze zdjęcia z częścią toperów, które, które jeszcze ten, ten chłopiec po prostu zatrzymał, nie zjadł wszystkiego od razu, tylko postawił u siebie w pokoju i zdobiły przez jakiś czas jeszcze jego pokój. Nie wiem, jak jest do dzisiaj, podejrzewam, że już ich nie ma. Więc jeżeli chodzi o temat ciast, jakie możemy użyć do toperów, to masz wybór. Może to być ciasto kruche, czekoladowe, wszystkie odmiany ciasta kruchego. Z tym, że jeżeli do ciasta zamiast części mąki używasz mąki migdałowej, to pamiętaj, że migdały powodują jeszcze większe spulchnienie tej mąki i może to ciastko być bardziej kruche, więc zdecydowanie do toperów Można pobawić się tymi aromatami, tymi substancjami zapachowymi, tymi przyprawami, ale uważałabym z mieszaniem właśnie, jeśli chodzi o mąkę migdałową, o mąkę orzechową, dlatego że to ciastko jest wtedy bardziej kruche. Ono jest przepyszne do jedzenia, ale jeśli chodzi o utrzymanie tej sztywności, jest kruche i bałabym się, że może po prostu się złamać. Więc jeśli chodzi o odmianę ciasta kruchego, to mamy różne warianty, no i oczywiście ciasto piernikowe. Piernikowe jak najbardziej się nadaje, tylko pamiętajmy o tym, żeby zminimalizować ilość sody albo w ogóle jej nie, nie dodawać. Jeżeli chodzi też o ciasto piernikowe, bo często są takie pytania, że ale przychodzi wiosna, lato, no i klienci nie bardzo chcą pierniczki, prawda, bo pierniczki kojarzą im się z świętami Bożego Narodzenia. Więc co możemy wtedy zrobić? Po prostu nie dajemy przyprawy piernikowej i mamy cudowne ciasto miodowe, zwłaszcza jak jeszcze zabierzemy kakao z tego ciasta, jeżeli masz takie w przepisie. Możesz dodać imbir, więc będzie wtedy ciasto imbirowe. Tutaj możemy się również tymi składnikami, tymi przyprawami pobawić i możesz utworzyć swoją własną gamę, taką esencję tych przypraw, tych smaków, którą będziesz tworzyć i będzie to taka twoja linia znana tylko tobie i ty być może też staniesz się z tego znana. A jeżeli chciałabyś zgłębić lukrowanie, bo być może robisz już pierniczki, lukrujesz pierniczki, być może przygotowujesz topery, ale być może jesteś na początku tej drogi i jeszcze nie potrafisz lukrować takich pierników. Są to, tutaj akurat to są wypukłości, różnego rodzaju wypukłości, to jeżeli chciałabyś coś takiego robić, to zapraszam Cię do mojej Szkoły Mistrzów Lukrowania. Właśnie niedługo startuje czwarta edycja, można już do niej dołączyć, można się zapisać i tam szeroko przez trzy miesiące będę uczyć właśnie wszystkiego na temat wypukłości, wypukłości małych, dzięki którym możemy stworzyć różnego, różnego rodzaju pierniczki lukrowane, bo wypukłości to jest chyba najpiękniejsza część lukrowania. Możemy je później łączyć z różnymi technikami i tworzyć jeszcze piękniejsze rzeczy. A jeżeli potrzebujesz ciasta piernikowego, bo nie masz swojego sprawdzonego i wyprób- i wypróbowanego, to odsyłam Cię na moją stronę słodki dekor kropka p l do zakładki darmowe programy, darmowe materiały, przepraszam. Tam znajdziesz darmowy przepis, możesz go sobie pobrać, ale również posiadam też e-booka, w którym znajdziesz moje przepisy na ciasto kruche, na ciasto czekoladowe i na zupełnie inne ciasto piernikowe niż to darmowe, więc również Ci polecam, jeżeli chciałabyś rozszerzyć troszeczkę więcej i posmakować zupełnie czego innego. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za dzisiaj. Zapraszam Cię do kolejnych moich filmów.
Będziemy lukrować, będziemy dekorować, będziemy bawić się lukrem. Do zobaczenia.